Zaraz sobie sprawdzę, czy samiczki tamta i ta mają ruje i spróbuję je dopuścić. Może dzisiaj da radę, a dzisiaj mamy wtorek. Ta samiczka nie ma rójki. Dobra, z tą paną spróbujemy jutro. Być może dostanie rójki. Na razie nie dostała. Także będziemy sobie próbować codziennie. Możliwe, że się w końcu uda. Teraz wejmę sobie tą drugą, przerzucę do Reksika. Ta dostała rui. Reksik niedoświadczony. Ciekawe, czy trafi. No i tutaj widzę, że raz mu się udało. Pierwszy raz, zobaczcie, jak się śmiesznie zachowuje. Będziemy czekać na drugi. Zobaczcie, on wcale nie jest dużo mniejszy od tej samiczki. Chyba na razie się dzisiaj skończy. Zobaczymy, jak będzie później. Jutro. Samczyk sobie wypoczywa. Zobaczcie. Sadełko. To się nazywa sadełko. <laughs> Sadełko. Ciekawi mnie, czy samiczka załapie za pierwszym razem. Czasami się udaje, że załapuje za pierwszym, czasami nie. Zobaczcie, jaka samiczka jest też zestresowana. Dlatego ją wyjmę, spróbuję sobie wieczorkiem. Dzisiaj środa, spróbuję sobie jeszcze raz dopuścić panią Reksik. Jest po południu, zobaczymy, czy dzisiaj da radę, bo we wtorek, czyli wczoraj, niestety nic z tego nie wyszło. Jak widzicie, nic z tego nie będzie, dlatego na noc zamienię sobie miejscami dzisiaj samiczkę z samcem. Panienka się wstydzi. O, wezmę ją, przełożę, tak jak mówiłam, do samca do klatki. Na noc zrobię to już dzisiaj i zobaczymy, co z tego będzie. Także ja sobie wyciągam po prostu pana Reksika. Samiczkę już zostawiam tutaj. A panienka dopuściła się we wtorek. I to we wtorek dwa razy, więc tej parki mogą być maluszki. Dwa razy się dopuściła, może załapała. Zobaczymy, co z tego będzie. Nawet już ucieka. <laughs> Chociaż wygląda na to, jakby rójkę miała, ale chowa się do kąta, więc być może się zakociła. Już tu widać, że próbuje uciekać, chowa się tak. Więc tej panienki nie będziemy męczyć. Wyjmę sobie samczyka, przełożę do pani Reksik, panią Reksik tutaj, a tą samiczkę do swojej klatki. Dobrze, nie męczymy jej. Wyciągamy Bo rójki już nie ma. Czyli trzymajmy kciuki i zobaczymy, czy się panienka wykoci. Więc tak, ta samiczka wygląda na to, że jest zakocona. Tutaj, jak widzicie, jest samczyk. On nie ma tego fajnego takiego paska na grzbiecie, tylko on centki. Chodź, panie Reksik. <laughs> Ciemno się zrobiło. On ma, widzicie, centki na grzbiecie, więc po tym poznaję. A samiczka na noc trafiła tu. Będzie siedziała tu i zobaczcie, ona ma taki pasek fajny na grzbiecie. Po tym ich poznaję. No, zaraz ją uzupełnię sianko, jedzenie, a idę na chwilkę do domku. Także panienka będzie siedziała tu. Trzymajcie kciuki, żeby dostała rui, bo to będą moje pierwsze reksy. Właśnie mamy czwartek rano. Próbujemy dopuścić dzisiaj samiczkę jeszcze raz. Może tym razem się uda. Nie ma rui. Jest godzina 17 i muszę wam powiedzieć, zapomniałam telefonu. Zieje, bo biegłam po niego. Ale jeśli chodzi o to przełożenie, zamiana klatek samiczki z samcem, to pomogło, bo właśnie dopuściła mi się pani Reksik. Także może być coś z tego. Mogę się spodziewać niedługo reksików. Poczekam jeszcze chwilę, czy się dopuści jeszcze raz. Jak nie, no to spróbuję jeszcze dzisiaj. Później, przed kolacją. Zobaczcie, jak samiczka już sama się wypina. No i mamy drugi raz. Poczekam jeszcze na jeden, ale już wam nie będę nagrywać. I samiczka wraca do swojej klatki. Mamy piątek. Jest wcześno rano. Dopuścić jeszcze raz tą samiczkę. No proszę bardzo. Gdyż wczoraj się dopuściła, jak wiecie, samczyk ją pokrył dwa razy. A dzisiaj to już tak dla pewności. I zobaczymy, co z tego będzie. Będziemy czekać do wykotu. Czy będzie wykot, czy nie będzie, zobaczymy. To samiczka pierwiastka, tak jak i tamta bura. Także wszystko możliwe. Czy się udało ją zakocić za pierwszym, czy będzie trzeba na wiosnę, także wszystko się okaże. Jak widzicie, samiczka maruje. Dostała rui wczoraj po południu. Także dla mnie to pasuje. Ładnie razem wyglądają. Samiczka jest troszkę bardziej masywna od samczyka.
Także tu randka się udała, u burej też randka się udała. Dobra, poczekam jeszcze chwilę i przerzucę tą burą, zobaczymy. Puściłam tą samiczkę. Sprawdzę, czy ta samiczka ma jeszcze rójkę, czy nie ma. No jak widzicie, samiczka nie ma już rójki. Zobaczymy, może z tego coś będzie. Jak wiecie, zaczęła się szkoła. Samczyk dostał sianka. I ostatnio w ogóle brakuje mi czasu na wszystko. Więc tutaj ta samiczka ma wyczyszczone. Pani Reksik tak samo. Nie bunia. Ona jest spokojna, fajna ta samiczka. Ciekawe, jak będzie chowała maluszki. No ale tak to jest ogólnie. To jest samiczka mojego syna. O, spokojna. Teraz będzie brykała, bo była u kawalera na randce, ale już randka nie wyszła. Nie, kochanie. Ale ogólnie całej tej zgrai muszę sobie wyczyścić. Zdałoby się, no tutaj samczyk już sianko sobie wyjął oczywiście. Teraz świeci to słoneczko, ale nie jest już takie, wiecie, bardzo nagrzane. Ta panna siedzi oczywiście tutaj. Ta panna ma rójkę, nie chciała mi jeść, ale chyba rójka już przeszła, bo zaczęła jeść. Wczoraj już wieczorem zaczęła jeść, ale przedwczoraj nie jadła chyba nic, oprócz sianka. Martwiłam się o nią. Jeśli chodzi o te salandry, to ja osobiście byłam i widziałam mamusię, nie tej samiczki, a tego samczyka, tak, smerfika naszego. I powiem wam, że one wielkościowo są jak kalifornijskie. Dlatego Sasunia jest zdecydowanie jeszcze za mała. Także czekamy, aż sobie urośnie i zobaczymy, co z tego będzie. I wtedy na wiosnę dopuścimy. No, Sasunia, kurtka, kurtka. Oj! Ona już nie jest taka agresywna, jak była wcześniej, ale czuję tu już, o, innego królika i tak to wygląda. Chciałam jej przesunąć tą miskę, bo sianko już wyciągnęła przecież. Ale ona już na szczęście tak... Już, Sasuś, chodź. Chodź. No zobaczcie, co za piękna mina. Mój królik obron. Już ona tak nie atakuje, jak to robiła wcześniej. Już jest taka spokojniejsza troszkę. Być może dlatego, że daję jej wąchać pierw rękaw albo łokieć, tak żeby mnie nie zezarła. <laughs> I już daje się pogłaskać. Nie, Sasuś? Chodź. Także zobaczcie sami. Już jest lepiej.
Już jest lepiej, już fajnie. Trzeba ci wyczyścić, kobitko. Tutaj jest czysto. Staram się czyścić na bieżąco, jak widzę, że któryś królik po prostu ma bałagan, to od razu go staram się usunąć. No ale teraz, jak wiecie, jak jest szkoła, a że ja wożę dziecko do szkoły, a z drugim jestem w domu sama, to czasami jest ciężko mi to ogarnąć. A że dzisiaj mam piątek, tam maluchy mają siano, już im nie dawałam owsa ani mieszanki zbożowej, dlatego że chciałam, żeby wyjadły to po prostu ten do końca, bo chcę im wyczyścić dzisiaj klateczkę, bo już się zrobił taki spory dosyć bałagan po tygodniu, więc trzeba to wyczyścić. Wcinają siano, zobaczymy, dojedzą i dopiero wyczyścimy. Samiczka też jest fajna. Samiczka już się tak nie boi, jak się bała na początku. Czasami nawet sama przychodzi do głaskania. No wiadomo, jeszcze jest bojąca, ale teraz to już mniejsze. Najbardziej bojące są to maluchy. To nie jest, to nie jest, to nie, to samo przyjdzie. Ale tamte to masakra. Chciałabym wyniańczyć wszystkie, ale się nie da. Ta samiczka jest fajna. To, zobaczcie, ta Abi to będzie tak. Abi jest fajna. No i tym maluchom trzeba wyczyścić też już dzisiaj. Postaram się to na 100% dzisiaj, najwyżej lekcje poczekają, ale sobie wyczyszczę. Będziemy czekać na dwa wykoty, także zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze ma być w miarę ciepło, październik, więc dobrze by było, bo akurat jak samiczki by się wykociły, nie byłoby mrozów. Chociaż ja przy mrozach też dopuszczam, ale to trzeba pamiętać, że tu akurat dopuściłam reksiki, więc futerko mają chłodniejsze. Jeśli chodzi o trzymanie na zimę tych królików na dworze, reksików, to muszę Wam powiedzieć, że to nie stanowi problemu trzymanie ich na dworze tylko w zimę, tylko oczywiście ja sobie ocieplam, zostawiam im taką szparę, żeby miały sobie wymianę powietrza, moskiterę czasami ściągam, czasami nie, no bo wiadomo, jak śnieg pruszy, to żeby im nie pruszyło, i nakładam sobie fliselinę tak dotąd, żeby im nie wiało. I jeśli chodzi o trzymanie tych reksików w zimę, to też to nie stanowi problemu, tylko po prostu od początku lata muszą się przyzwyczaić do temperaturki. Ja i tak sobie w miarę klatki ocieplam, w razie czego, żeby nie wiało. Ona tutaj trafiła do tej dużej trzykomorowej klatki, więc będzie jej ciepło, gdzie trzymam sobie mamusię z małymi.
Ona jest w środkowej. Tutaj jest ta moja bura mieszanka, której nie widać jak zwykle. I ciekawa jestem, jak się wrodzą te maluchy. Czy do mamusi, czy będą pomieszane. Dawno nie miałam takich kolorowych łaciatych, więc też jestem podekscytowana. Nie mogę się szczerze mówiąc doczekać. Mam nadzieję, że wyszło jeszcze za 2 tygodnie. Spróbuję sobie samiczki obie dopuścić do samczyka. Oczywiście delikatnie to zrobię, w razie czego, żeby im nie zrobić krzywdy, no bo jak wiemy, jak któraś będzie zakocona, to może się zacząć gryźć samcem, więc często jest tak, jak dostawiam do klatki samca i ona już zaczyna fukać i straszyć, to jej nie wkładam i wiem, że może być coś na rzeczy. Dobrze, kończę. Oczywiście, jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach. <laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!